Witajcie serdecznie na moim profilu. Dziś troszeczkę zaległy temat, mianowicie moja opinia o filmie Akademia Pana Kleksa.
Po pierwsze, nie wierzę w wyobraźnię. Nie ma świata bajek.
Akademia Pana Kleksa, film fantasy z 2023 roku w reżyserii Macieja Kawulskiego. W żaden sposób nie jest to adaptacja książki, czy też remake filmu z wcześniejszych lat. Nie jest to też niestety jego kontynuacja, na co przez chwilę miałem nadzieję, ponieważ miałoby to znacznie większy sens w mojej opinii. Główną postacią jest Ada Niezgódka, dziewczynka 12-letnia, która trafia do Akademii Pana Kleksa, który też okazuje się szybko jej wujkiem. Tak, dziewczynka jest obdarzona bardzo potężną mocą i jej zadaniem od samego początku, jest to jej powiedziane, jest napisanie końca bajki. Gra aktorska jest w sumie na poziomie, przynajmniej w wykonaniu Ady Niezgódki, jak również przede wszystkim pana Kleksa, który bardzo mi się spodobał, przynajmniej w pierwszej połowie filmu. Rzeczywiście ekscentryzm i szaleństwo pana Kleksa było oddane tutaj przez Tomasza Kota w sposób naprawdę prawidłowy w mojej opinii. Całość niestety psuje szybko montaż. Wszystko przeskakuje bardzo szybko, dynamicznie. Z chwili na chwilę przeskakujemy z jednej sceny do drugiej sceny, tak naprawdę bez większego jakiegoś wyjaśnienia, co właściwie miało miejsce. Trochę to przypomina scrollowanie na TikToku. Pyk, pyk, poglądamy chwilkę fragmenty filmu, przeskakujemy dalej. Miałem wrażenie, jakbym oglądał po prostu urywki filmu i później miał je posklejać w jakąś jedną całość. Wiem, że to obecnie jest moda na takiego typu właśnie przekazy, bardzo krótkie i bardzo szybkie, jednak moim zdaniem spowodowało to, że bardzo wiele elementów nam pouciekało. Przede wszystkim nie było czasu, żeby tak naprawdę polubić te postacie, szczególnie postacie drugoplanowe. Relacje między również postaciami nie były dokładnie wyjaśnione. Ni stąd, ni zowąd nagle tutaj się okazuje, że Ada ma najlepszego przyjaciela. Tak naprawdę nie wiemy nawet, kiedy oni się na dobrą sprawę tak zaprzyjaźnili blisko. Rozumiem, że przeskoki czasowe w filmach są jak najbardziej dostępne, ale tutaj miałem wrażenie, jakby po prostu wielkie kawałki filmu były wyrzucone. Były oczywiście błędy również logiczne, o których tutaj raczej nie wspomnę, bo takie rzeczy się zdarzają w filmach. Wiadomo, nie będę tutaj za dużo tego wyciągał. Co jednak jeszcze tutaj mnie troszeczkę nie spodobało się. Oryginalnie Akademia Pana Kleksa znana była m.in. z tego, że był to musical typowy, gdzie były po prostu umuzykowalnione wiersze Jana Brzechwy. Tutaj, kiedy jest muzyka, To tak naprawdę w pewnym momencie zaczyna się muzyka i wkrada nam się jakaś scenka, później dalej idzie muzyka, później wkrada się jakaś scenka. Nie ma tak naprawdę okazji, żeby posłuchać tej muzyki, żeby się w nią wczuć. Jest to bardziej na zasadzie takiej, spodobał się ten kawałek? No to kup ją. Kup płytę, kup płytę. Tak mi to przynajmniej zostało odebrane. Troszeczkę mi się to nie spodobało, bo również jest to moim zdaniem wielka strata. Na plus powiem, że rzeczywiście poruszają tutaj też kwestie naprawdę ciekawe, ważne, wykazują te wartości, są one pięknie opisane i ładnie przedstawione. Jak najbardziej film jest wartościowy, tylko zastanawiam się, jakim cudem można zrobić coś, co jest jednocześnie tak wartościowe i tak płytkie. Jednocześnie naprawdę tak solidne, a jednocześnie tak bezkształtne. Moim zdaniem Akademia Pana Kleksa nie mogła się tutaj zdecydować również, czy chce bardziej zaangażować tych starszych, którzy pamiętają oryginalną Akademię Pana Kleksa, czy się skupić na dzieciach i młodzieży, co wyszło na to, że chyba tak nie w pełni trafiła do żadnego z nich. Niemniej polecam jednakże film obejrzeć. Pamiętajcie też, że to jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Każdy ma prawo do własnej.
Z piętra. Dlaczego wszyscy dookoła gadają o tej akademii?
Bezgwiezdną noc.
Witam w Akademii Pana Kleksa.